Chciałbym Państwa przekonać do architektury Kościoła Miłosierdzia Bożego na osiedlu Książąt Pomorskich. Autorem, projektantem jest pan profesor Adam Szymski przy współudziale pana Mirosława Hamberga, inżyniera. Powstał obiekt bardzo ciekawy od strony architektonicznej, doskonale się tłumaczący w architekturze takiego miasta, gdzie kamienice do siebie są podobne, prawda? A tutaj coś zupełnie innego wśród drzew, wśród zieleni, no właśnie jakby wyskakuje swoją innością. Te słowa, które w tej chwili <laughs> wypowiadam, chyba trzeba rozumieć je jako pochwałę, równocześnie mieliśmy z tym kościołem bardzo dużo kłopotu. Tutaj to wszystko jest w betonie. Architekt zastosował tam tak zwane pochyłe ściany. Ściany nasiąkają wilgocią, bo zamysł architekta był tego rodzaju, że ściany miały być pokryte trawertynem, a więc płyty cięte, prawda? I to wszystko miało być jakby grobowcem. W ogóle cała architektura jest jakby pękniętego grobu. Szukaliśmy rozwiązań tańszych niż ten trawertyn, a równocześnie bardziej jakby troszkę ludzkich, żeby to nie był taki właśnie grób, tylko żeby te ściany były trochę ciepłe, żeby one miały ocieplenie same w sobie, żeby one miały przewiewność. I <clears throat> pan inżynier od tego się jakby odciął, prawda, już mówiąc, że nie wkracza w tak zwane wykończenie, tak uporządkowanie już, jakby funkcjonowanie tego obiektu. I ksiądz proboszcz obecny, ksiądz Brzozowski, przystał po wielu próbach innych rozwiązań, które nie wyszły, że tam daliśmy tak zwane blachy te, te techniczne w kilku kolorach. I te kolory równocześnie podkreślają złożoność architektury i ponieważ jest to blacha, jest ona raz nagrzana, a więc wyciepla, ociepla, prawda, wnętrze, ale wtedy, kiedy, kiedy pada, kiedy jest wietrznie, chroni. I myślę, że właśnie takim dosyć tanim sposobem no, zostało to wszystko uratowane.
Zróżnicowany kolor blach pokrywających pochyłe ściany niewątpliwie złagodził surowość nie tylko użytego do budowy kościoła materiału, ale również nieregularnych form jego bryły piętrzącej się uskokowo i zarazem zwężającej stożkowo ku górze. Do takich rozwiązań architektury sprowokował autora projektu pierwotny zamysł zrealizowania w nowym obiekcie sakralnym idei zmartwychwstania Chrystusa. Wezwanie Miłosierdzia Bożego kościół ten otrzymał dopiero później.
Budowę kościoła rozpoczęto w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, czwartego maja, według projektu właśnie pana profesora Adama Szymskiego. Kamień węgielny i akt erekcyjny został wmurowany przez księdza arcybiskupa dzisiaj Kazimierza Majdańskiego w osiemdziesiątym szóstym roku. Kamień węgielny został przywieziony z Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie i poświęcony przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego na Jasnej Górze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
Nietypowe, ale interesujące jest wnętrze kościoła. Jego układ asymetryczny, rozwiązanie ścian i stropu oraz organizacja przestrzeni nawiązują konsekwentnie do form bryły zewnętrznej. Obok świetlików w szczelinie stropu oraz wmontowanych lamp widoczne są tu liczne wywietrzniki, które pozwoliły zabezpieczyć świątynię i jej ściany przed nadmiernym zawilgoceniem. Część południową i zachodnią wypełniają głębokie empory wsparte na graniastosłupach i ukośnych podporach. Przy prezbiterium od strony północnej usytuowany jest chór muzyczny, tworzący wraz z emporami dodatkową powierzchnię przeznaczoną dla wiernych, a jednocześnie ich horyzontalny układ wprowadza pewne plastyczno-architektoniczne urozmaicenie wnętrza. Podobną rolę obok źródła światła spełniają wysokie, zwężające się ku górze przeszklone otwory okienne.
Na początku była myśl, idea, żeby to był Kościół Zmartwychwstania Pańskiego. Stąd też takie ciekawe ułożenie bryły tego kościoła. Są to takie poszczególne zwaliska skalne. Tak to, tak to by można było odczytywać.
W suficie jest kilka okien długich, szpar, przez które sączy się światło. Pięknie ono gra, zwłaszcza gdy słońce przez cały dzień i można wyczytać przepiękną ideę świateł i grę tych świateł w tej świątyni, zwłaszcza już teraz. Stąd też bardzo, gdy się wczytałem w treść projektu, w zamysł architektoniczny, bardzo mi zależało na tym, aby w wystroju kościoła pojawiały się elementy zmartwychwstania nawiązujące do Jerozolimy, bo tam miało miejsce ukrzyżowanie, tam miało miejsce zmartwychwstanie. Stół ołtarzowy w tej chwili jest oznaczony krzyżem jerozolimskim w nawiązaniu do tego właśnie wydarzenia, które miało tam miejsce u zarania dziejów chrześcijaństwa. A w centralnej ścianie będzie w wystroju Chrystus zmartwychwstały, monumentalna wielka postać, triumfujący, pełen życia.
Zmartwychwstanie Chrystusa poprzedzone było innymi znamiennymi wydarzeniami, ostatnią wieczerzą i ukrzyżowaniem. Ostatnie spotkanie Chrystusa z apostołami w Wieczerniku jest tematem monumentalnego dzieła rzeźbiarskiego, wykonanego z żywicy epoksydowej przez artystów ze Śląska. W pełni skończona jest płaskorzeźba z wyobrażeniem zesłania Ducha Świętego w postaci gołębicy.
Wykonawcami tych dzieł wszystkich są panowie Kicińscy, ojciec Mirosław i jego syn młodszy. Są po szkole. Ojciec kończył szkołę w Krakowie, Akademię Sztuk Pięknych, natomiast syn kończył w Gdańsku.
W przygotowaniu jest Droga Krzyżowa. Jej sześć pierwszych stacji już wkrótce znajdzie swoje miejsce na zewnętrznej stronie empory.
Obraz Matki Bożej Częstochowskiej tu w naszym kościele zaistniał na wyraźne życzenie wielu parafian. Stąd też w tej kompozycji zesłania Ducha Świętego pojawił się właśnie obraz ten, a nie inny. Został wykonany przez malarkę z Częstochowy, panią Krystynę Kwiatkowską. Ona malowała wszystkie obrazy dla Ojca Świętego, które zostały mu wręczane przy różnych jego pielgrzymkach. Są przygotowane w tej chwili już do Poświęcenia, a później do zawieszenia na wieży kościoła dzwony. Są trzy dzwony. Największy dzwon przy wejściu kościoła został na razie. Jego tytuł jest Miłosierdzie Boże. Tak się nazywa. Te natomiast dwa, święty Otton z Bambergu, bo on jest patronem naszej archidiecezji, i trzeci najmniejszy dzwon święta Faustyna, bo przecież Miłosierdzie Boże jest bardzo mocno związane z siostrą Faustyną. Posadzka w naszym kościele jest w całości wykonana z marmuru. Nawet chóry wszystkie są wyłożone marmurowymi posadzkami. Kończyliśmy to dzieło wielkie, tak niektórzy twierdzą, w roku dwutysięcznym na jubileusz chrześcijaństwa. Stąd też i zaistniała data w tej posadzce. To już firma wykonująca to dzieło tutaj właśnie bardzo mocno podkreśliła.
Należy wspomnieć, że dzwony wykonane zostały w znanym warsztacie ludwisarskim Felczyńskich, działającym w Polsce od ponad stu pięćdziesięciu lat.
Godzien uwagi i podkreślenia jest krzyż w naszym przedsionku tutaj, witający wszystkich wchodzących do świątyni. Został wykonany przez artystę rzeźbiarza, to nasze, naszego szczecińskiego, pana Aleksandra Sęka. Został ufundowany przez rodziców dzieci pierwszokomunijnych przed kilkoma laty.
Wzorem dla artysty było ukrzyżowanie z obrazu Brzostowieckiego, przywiezionego do Kamienia Pomorskiego przez repatriantów ze wschodu. Do kościoła Miłosierdzia Bożego przylega i jest z nim bezpośrednią komunikacją połączona kaplica, do której prowadzi też osobne wejście z zewnątrz. Bardziej interesujące niż bryła jest wnętrze tej kaplicy, a to przez jego ciekawe rozwiązanie architektoniczne i konstrukcyjne.
Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, kościół z kaplicą, to jedna z pierwszych realizacji budowli sakralnych szczecińskiego architekta profesora Adama Szymskiego.